Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w takie obby super mega parkour, a więc zaczynamy. Czekajcie, troszeczkę ściszę. Na początku tutaj mamy, patrzcie, jakie super, ale to tak wygląda jak trochę takie, szczerze, te niebieskie, o te wygląda jak takie morze troszeczkę, a te żółte wygląda o te, tak jak piasek. <laughs> I ogółem jutro przychodzi do mnie moja najlepsza przyjaciółka. Jest dzisiaj środa, ona przychodzi do mnie jutro, jest u mnie od 8 i jest ona ze mną na lekcjach. <laughs> Wiem, że może za bardzo was to nie ciekawi, ale ja ją bardzo lubię i właśnie do mnie przychodzi. A więc naprawdę jutro będzie subcio dzień i <laughs> no mam nadzieję, że będzie jutro naprawdę super. I na pewno coś dla was chyba nagramy też właśnie. A w sumie nie jestem tego aż taka pewna, czy coś nagramy. Ale ja no bym chciała bardzo. Myślę, że ona w sumie też, bo właśnie ona lubi nagrywać i lubi grać w Robloxa, a więc może pogramy. I teraz właśnie chciałabym Wam trochę opowiedzieć, jak to jutro będzie wyglądać. Będziemy razem na zdalnym nauczaniu na jednym komputerze przy jednym biurku. Pewnie zapytacie się, dlaczego. Szczerze, po prostu <laughs> chcemy. Naprawdę, my po prostu chcemy. Nie mamy tam jakichś powodów, szczególnie, że jej rodzice gdzieś jadą, albo nie wiem. Ona może zostawać sama, żeby też nie właśnie tak nie wyszło głupio, że ona nie może, czy coś tam. Ona może, tylko po prostu my chcemy być razem na nauczaniu zdalnym i my tak jakby chcemy tak obie być przy jednym komputerze, a więc dlatego też właśnie chcemy się spotkać. A jutro akurat mamy mało lekcji, a więc no, ale też chciałabym Wam tak jakby coś opowiedzieć, co szczególnie działo się u mojego psa, takie lekkie story time. Żeby mieć story time, chciałam powiedzieć. Żeby mieć psa, trzeba oczywiście na początku się na niego zdecydować i to całkiem dobrze zdecydować. Szczególnie jak macie rasę, szczególnie jak wasza rasa psa wychodzi bulldog francuski. Nie wiem, czy też inne, ale bynajmniej nasz. I właśnie z tą rasą to jest w ogółem.
Ogółem. No więc zaczynam. Pierwszą rzecz, co chciałabym Wam powiedzieć, do każdego psa musicie mieć dobrze przygotowany sprzęt. Zawsze musicie mieć kupione szelki później, ale smycz już musicie zakupić wcześniej oraz legowisko. Legowisko musicie dobrać do wzrostu waszego pieska. Najlepiej jakbyście wiedzieli, od ilu miesięcy jest i jak wygląda lub jakiego jest wzrostu, ponieważ to się naprawdę bardzo Wam przyda. Jeżeli też właśnie macie bynajmniej Goldena Retrievera, to wiecie, że te psy są większe. Ale one są całkiem malutkie, jak są szczeniaczkami. A więc te legowisko możecie kupić już tak, jakby można było, że podchodzące już pod legowisko takie dla starszego psa, ponieważ goldeny bardzo szybko rosną. Jest to też właśnie inspirowane tym, bo dużo osób wie, że ma z tym problem, a na TikToku nie mogłam wypowiedzieć się do końca. A więc wypowiadam się tu. Dużo osób pytało mnie na koncie z Koko, dlaczego ja właśnie Koko wszystko kupiłam na ostatnią chwilę. Słuchajcie, ja Koko nic nie kupiłam na ostatnią chwilę i to wszystko było przygotowane. Dobrze, może nie wszystko, ale większość. Mieliśmy przygotowane rzeczy takie jak smycz, ale nie mieliśmy szelek, ponieważ pies może wychodzić po trzecim, czwartym miesiącu. Zależy, jak on jest odrobaczona. Jak on jest odrobaczony, odrobaczona. Ponieważ gdy jest odrobaczony, odrobaczona suczka lub pies, to wtedy może wychodzić po tygodniu albo po tam paru dniach. No zależy, jak wasz weterynarz stwierdzi. U nas to było, że może wychodzić ona od razu, ponieważ nie miała jakichś chorób i po prostu przez tą szczepionkę na odrobaczenie nic by jej nie było, jakby wyszła. Oczywiście przed tą szczepionką można psa uczyć, że na dworze jest, że na dworze, że ona będzie wychodzić i oczywiście, że właśnie trzeba ją przyzwyczajać do szelek, trzeba bynajmniej raz dziennie zakładać szelki lub obroże, żeby się przyzwyczajała. Później, kiedy już macie psa odrobaczonego, jeżeli wasz weterynarz powiedział, że ona może wychodzić od razu, to wtedy wychodzi. Jeżeli po 3 dniach, musicie po prostu Musicie ją cały czas w domu uczyć tego, że albo jak jest w domu, to na matę, co jest bardzo trudne, albo że w szelkach, albo w obroży. No, u mnie to szczególnie było w szelkach, ale teraz jest to obroża. Była obroża, są szelki, ale właśnie bardzo długo mieliśmy ten problem z obrożą, naprawdę. Bo całkiem dłuższy czas Koko po prostu nie lubiała, tak? I po prostu, no, to dlatego. Aha, no i jeszcze jak macie takiego małego psa, to żeby od razu on się nie spotykał z waszymi znajomymi. Oczywiście może to być, że nie wiem, tam od razu po 4 dniach, może to być nawet po jednym dniu, ale w takich, że ten wasz znajomy musi mieć umiar, że umie dotrzymać umiaru, ponieważ taki pies, przykładowo, tutaj mówię o wszystkich psach, chociaż no nie wiem, ale to było z moją Koko, że moja przyjaciółka cały czas chciała do niej chodzić i praktycznie cały czas było idziemy do Koko, idziemy do ciebie, bo idziemy do Koko, będziemy biegać z Koko. I nie, tutaj nie mówię o ciebie, o tobie, Wiktoria, jak już. <laughs> I właśnie musicie pamiętać, że musicie mieć umiar, ponieważ że wasze przyjaciółki, jeżeli tego umiaru nie widzą i się za bardzo cieszą waszym szczęściem, że tak powiem, no to po prostu nie dopuszczajcie ich na razie do tego psa, który jest taki mały lub suczki. Ponieważ pies, tak, będę mówiła pies, ale będę miała tutaj na myśli dziewczynkę i chłopca. Psy, ogółem wszystkie, nie lubią być dotykane tak cały czas. Wiem, ponieważ mój pies piszczy. Moja psinka, Kokoszka, którą bardzo dobrze znacie, piszczy, jeżeli ktoś ją cały czas dotyka. Jeżeli to jest ktoś z rodziny i oni się nie zmieniają, czyli jak ja cały czas ją głaszczę, cały czas ją smeram, to ona nic, ale jeżeli taka osoba cały czas przychodzi i mówi, daj mi teraz pogłaskać i przykładowo ty głaskasz swojego psa, jest twoja koleżanka, daj mi pogłaskać, później ty głaskasz, później ona, później ty, później ona. Pies może wtedy czuć się taki strasznie otoczony i wtedy może się przestraszyć. Jeżeli też chcecie mieć psa, musicie mieć dla niego dobre warunki. Jeżeli rasa jest husky, możecie go mieć w mieszkaniu, bo nawet znam taki przypadek, że husky jest w mieszkaniu i szczególnie nie mają dużego mieszkania, nie mają jakiegoś dużego podwórka, ale jest on tam dobrze trzymany. Czyli że ma swój kojec, malutki kojec, to nie jest taki, że on tam śpi. On jest normalnie w domu i wszystko, nie? Jeżeli chcecie mieć właśnie rasę husky, to musicie zwrócić uwagę na to, że te psy muszą częściej wychodzić od takich psów jak bulldogi, ponieważ te psy muszą się naprawdę bardzo dużo biegać, muszą naprawdę, dla nich jest poświęcenie wielkiego czasu. Ponieważ jeżeli macie takiego psa z taką rasą, to raczej wiecie, że on bardzo szybko urośnie, a więc też takie legowisko kupione dla niego może nie być dobrą sprawą. Możecie od razu kupić mu matę lub dowolny nawet, jeżeli lubicie i was, Boże, jeżeli wasz pies lubi, karton, bo naprawdę akurat moja Koko czasami lubi bardziej w kartonie spać, albo bynajmniej się położyć w jakimś kartonie niż w swoim legowisku. Po prostu tam możecie dać mu jakąś poduszeczkę, albo w ogóle jeżeli nie lubi takich rzeczy, bo jest mu wtedy za gorąco, też nie wolno właśnie przykrywać psów. Psy same się przykryją lub się nakryją, albo będą piszczeć, gdy jest im zimno. I nie możemy my za nich to robić. Bo jeżeli ty lub twoja przyjaciółka nakryjecie twojego psa, on się może wtedy poczuć naprawdę bardzo źle. Dlaczego? Przez to, że jeżeli wasz pies nie piszczy, proszę, nie przykrywajcie go. Wtedy on mu może być za gorąco i może dostać gorączki. Gorączki objawuje się tak, że jak ma piesek ciepły nos, jak ma zimny, to nie ma gorączki, a jak ma cieplutki lub taki letni, to i nie chce pić ani jeść, to nie wpychać mu jedzenia. Naprawdę, o, on się tam dalej męczy. Nie wpychać mu jedzenia. Dajcie mu ze strzykawki, nawet takiej normalnej do syropu, po prostu zwykłą wodę. Czy to będzie przygotowana, czy z kranu, jaką wasz pies po prostu pije i jaka mu bardziej smakuje. Koko akurat wtedy, kiedy tak miała, czyli miała gorączki, dawaliśmy jej wodę z przygotowaną, bo wtedy jeszcze się tego nauczyła, że ma przygotowaną, a teraz jej mieszamy. Co wiecie z tych moich vlogów. No i jeżeli wasz piesek nie chce jeść, to dajcie jej do legowiska albo mu, swojemu pieskowi.
Dajcie mu tam 5 albo nawet 2 sztuki karmy, albo na rękę, albo otwórzcie buźkę, dajcie. Jeżeli wasz pies wtedy już wypluje ją, to naprawdę dajcie tylko pić. Później udajcie się do weterynarza, a on na pewno da zastrzyki lub poleci wam coś, co może jej pomóc lub jemu. My byliśmy właśnie u weterynarza i dawał zastrzyki, chodziliśmy codziennie i Koko już była zdrowa. Aha, no i jeszcze co wam bym chciała powiedzieć, że nie możecie dawać psu tego, co nie jest dla niego. Czyli jak wasz pies nigdy nie jadł bądź nie jadła sera, no psy generalnie ser mogą, ale no może im to zaszkodzić, bo znam przypadki takie, w których opisywali ludzie, dałam mojemu psu ser, a ten zaczął nagle się krztusić. Zaczęłam mu dawać czekoladę. Takie były opisy właśnie na zdjęciach z psami, które umarły. Słuchajcie, dla psa jest trujący winogron i czekolada, kakao i wszystko, co jest z nią związane. Słuchajcie, tak jakby ktoś wam dał tego, czego wy nie możecie. Czyli załóżmy, że to będą jakieś, nie wiem, cukierki trujące albo cukierki z alkoholem. O właśnie, to jest jeszcze bardziej trujące. Winogron i czekolada, w ogóle czekolada dla psa. Tak samo jak nie można dawać zbytnio truskawki dla psa, takiego na przykład truskawkowego loda, ale nie wiadomo, jak pies to przyjmuje. Przykładowo mojej koleżanki Diana dobrze przyjmuje truskawkę i truskawkowe lody lubi. Naprawdę bardzo i widać, że ona to przyjmuje, a więc w takich sytuacjach można pozwolić sobie na, że daje dzisiaj loda, no wiecie, nie że całego, ale bynajmniej troszeczkę. I naprawdę czekolady i winogronu jak najbardziej nie można dawać, ponieważ czekolada jest to trujący bardzo, a winogron jest to taki, no bardziej to jest w sumie dla mniejszych psów, bo większe przetrawią tą skórkę od winogronu i ten, no te pesteczki jak mają wasze winogrono albo ten miąższ, a słuchajcie, małe psy już nie przetrawią ani skórki, ani skórki to w ogóle nie, mogą potem wymiotować i się naprawdę źle czuć. Wiecie, mogą piszczeć, bo ich na przykład będzie bolał brzuszek albo coś. No albo brzuch, albo coś. I słuchajcie, tych pestek też nie przetrawią mniejsze psy. Większe nawet mogą być większy z tym problem. Chodziło mi tu o to, że większe psy też mogą mieć z tym problem, żeby nie wiem, strawić taką pestkę. Moim zdaniem, no, naprawdę nie powinno w ogóle psom dawać się jedzenia ze stołu. Oczywiście nie da się tego uniknąć, bo ja nie wiem jak wy, ale mój pies naprawdę bardzo często mój pies piszczy pod stołem, jak coś jest, albo coś i no naprawdę mi wtedy jest naprawdę bardzo smutno, że nie mogę jej dać, ale wiecie co, lepiej nie dać, żeby wasz piesek był zdrowy, czy wolicie dać i żeby była chora lub chory. Szczególnie nawet mnie to dziwi, jak swoim psom daje się nawet żółtko surowe. No bo no ja akurat z Koko nie mam takiego czegoś, ale ja jej nie daję. Lecz w ogóle osoby na przykład nawet na jakichś mediach społecznościowych, z którymi się spotykałam, po prostu po prostu dają, tak jakby można powiedzieć, że dają, no nie wiem jak to powiedzieć, ale że dają, Boże Święty, takim, no, że dają właśnie swoim psiakom naprawdę bardzo trujące rzeczy, których na pewno nie powinni dawać. Jest tutaj najbardziej, jak już mówiłam, trująca czekolada i winogron, ale nie wiadomo jak wasz pies to trawi, bo jeżeli winogron trawi dobrze i po nim na przykład nie wymiotuje, to znaczy, że go dobrze trawi, ale nie może też go za dużo jeść, ponieważ wtedy może on naprawdę umrzeć. Z czekoladą radzę nie próbować, ponieważ to jest trucizna dla psa. Są tam zawierają to, zawierane w czekoladzie składniki są trujące dla naszych psiaków. Nie można podawać ani chomikom, ani szczurkom, ani żadnym gryzoniom, ani żadnym naszym pupilom. Nawet mam tutaj na myśli szczury. Nie można podawać czekolady, bo wtedy zginą o wiele szybciej. I jak, no ja nie wiem, czy ktoś by chciał, ale jak taki właśnie Można powiedzieć, że jak taki wasz piesek lub, nie wiem, szczurek zginie, no to będzie <laughs> trochę wasza wina. A więc, no jeżeli wam takie filmy się podobają, w których szczególnie o czymś mówię, to dajcie łapkę w górę i postaram się wejść tam na dach. Zaraz na niego wejdę. Naprawdę, naprawdę, ja was nie kłamię. Ja wejdę na ten dach. Słuchajcie, poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze chwilkę tylko poczekajcie na tym filmie. Okej? Jeszcze tylko chwileczkę. Naprawdę chwilunia. Hej! Ej, naprawdę, tylko jeszcze chwilunia. Mhm. Jeszcze tyluśko, chwiluśko. Naprawdę, jeszcze chwilunia. Dobra, nieważne, nie wejdę. Bye!